Hejka, z tej strony Kondyss i dzisiaj porozmawiamy sobie o moim buildzie, którym wysolowałem Aszawę i głównie grałem właśnie w becie. Tego buildu nigdzie nie przedstawiałem, nigdzie go nie opisywałem i wszyscy właśnie o niego pytali, skąd go wziąłem, co ja zrobiłem, czemu go nie pokazałem wcześniej. Odpowiedź jest prosta, wymyśliłem go właśnie w trakcie bety. Po tym jak dostałem disconnecta i straciłem swojego pierwszego barbarzyńcę, po prostu potrzebowałem jakiegoś innego sposobu na levelowanie. Tak jak opowiadałem, już nie będę kolejny raz marudził, ale wymyśliłem jedną fajną rzecz. A raczej zauważyłem pewną zależność. Frenzy, Amok, jest zdolnością, która bije najwięcej obrażeń w pojedynczy cel, nawet biorąc pod uwagę zdolności główne. Jeśli bierzemy rozprucie, dobra, rozprucie bije więcej obrażeń, ale w czasie. Po co mamy czekać przy każdym wrogu pięć sekund, żeby go zabić, skoro możemy go zabić w ciągu jednej sekundy z amoku? I takim moim podejściem zrobiłem pierwszą wersję mojego buildu. Był to właśnie build pod amok, który levelował bardzo dobrze i najprawdopodobniej właśnie pod amok i pod rozprucie na bossy będę właśnie robił swój build na premierę. Tam właśnie opowiadałem kiedyś, że a, cierniami się fajnie leveluje i tak dalej, ciernie zostały zmiecione. Ten build po prostu jest o wiele lepszy. Opowiem go też w osobnym filmie razem z wraz z innymi planerami i tak dalej. Jakie ścieżki są levelowane i tak dalej. Teraz się skupmy na tym buildzie właśnie, który zrobiłem w tej becie. Ten build jest pod nagłą szarżę, jak możecie zauważyć, a nie pod amok. Czemu? Ponieważ zdobyłem broń Skortragan. Takiej broni nie można było zdobyć normalnie w becie. Można powiedzieć, że ta broń jest nawet oszukana, ponieważ ma około pięćdziesiąt procent więcej obrażeń niż, mia- niż mają bronie na poziomie dwudziestym. Wciąż to jest broń na poziomie dwudziestym, ale zdobyta na lokacji poziom trzydziesty. W normalnej grze, w normalnych warunkach nigdy tak nie będziemy farmić, nigdy takiego czegoś nie będziemy robić, więc właśnie tutaj dlatego mówię, że to jest oszukane, ale wciąż jest to bardzo fajny wyznacznik właśnie dlaczego nagła szarża jest najmocniejszą zdolnością barbarzyńcy. Jeśli nie znacie barbarzyńcy, to po prostu w zależności od tego, jaką on umiejętność używa, to potrzebuje innej broni. Obdarcie, broń sieczna, nieważne czy jednoręczna, czy dwuręczna. Amok tylko dwie bronie jednoręczne. Ogłuszenie tylko broń obuchowa. I ważna sprawa, nagła szarża używa każdej broni. Więc właśnie nieważne, czy znajdziemy fajną broń dwuręczną sieczną, fajną broń dwuręczną obuchową, czy właśnie nawet może dwie pojedyncze bronie. Zawsze będziemy mogli używać nagłej szarży. I nagła szarża ma też bardzo fajne wzmocnienie. Zadaje trzydzieści procent obrażeń wrogom, którzy mają pełne zdrowie. Więc jak możecie tutaj zobaczyć sobie na tym fajnym przykładzie, zawsze po prostu jeśli pakujemy dużo punktów, będziemy one-shotować każdego pojedynczego wroga. Tutaj akurat y, mamy wrogów ze zwiększonym zdrowiem, to jest elita, więc widzimy, że tutaj akurat fajnie mieć kończące uderzenie. Moja zdolność tutaj pod prawym myszki, ale w tym miejscu mamy wydarzenie i patrzcie, jak z łatwością ja po prostu sobie, tele, sobie skaczę do wrogów i każdego one shot, one shot.
One shot, one shot, one shot. Czemu mam się bawić obdarciem, ładować furię, używać rozprucia, żeby gościa zone-shotować też? Ja mogę po prostu nagłą szarżą skakać do wroga i go one-shotować. I to może być właśnie bardzo mocne. I dlatego też najprawdopodobniej barbarzyńcom będziemy chcieli levelować na World Tierze pierwszym. Mamy różnicę dwadzieścia procent pomiędzy World Tierem pierwszym a drugim. World Tier drugi daje nam dwadzieścia procent więcej doświadczenia, ale po co mamy mieć dwadzieścia procent więcej doświadczenia, jak musimy bić stwory dwa razy dłużej, musimy wykonać dwa ataki, a nie jeden. Więc najprawdopodobniej to będzie moja właśnie taktyka na levelowanie. Mamy nagłą szarżę, nie muszę płakać, jak to mówicie, o bronie, o itemy. Mogę mieć wyrąbane w to, jakie dropimy itemy. Nikogo nie obchodzi dropienie itemów w grze, w której chodzi o dropienie itemów. Ja wciąż tego nie rozumiem, ale nie będę się z wami już kłócił. Już trzeci film o tym mówię i a raczej nie chcę mówić o tym trzeci film. To sobie już każdy ma po prostu swoje zdanie. Ale tak będzie wyglądało chyba moje podejście właśnie na premierę Barbem. Nieważne jaką mam broń, wszystko mogę one-shotować. I też się skupmy na tym w ogóle, jak wygląda reszta drzewka. Reszta drzewka to jest już właśnie też wzmacnianie tej nagłej szarży. Bierzemy sobie jeden punkt w podwójne uderzenie i bierzemy wzmocnienie do podwójne, do podwójnego uderzenia, które przedłuża działanie naszego berserkowania. Przedłuża, nie powoduje, więc musimy mieć właśnie jeszcze źródło berserkowania. Mamy to źródło na przykład z wojennego okrzyku, albo właśnie z kończącego uderzenia, kiedy zabijemy wroga, ba, kiedy trafimy wroga, nawet nie musimy go zabijać, dostajemy berserkowanie na trzy sekundy. W związku z tym, że mamy potężne bonusy na nasz pod-, pod-, podstawowy atak, non-stop go używamy, mamy non-stop furię, więc sobie na przykład właśnie krzykniemy, dostajemy berserkowanie na cztery sekundy, mamy full furii, zużywamy całą furię czterema atakami podwójnego uderzenia, dostajemy do-, dodatkowe osiem sekund. No oczywiście to w-, najpewniej z-, zrobimy w ciągu czterech sekund, więc nie mamy tutaj cztery plus osiem od razu dwanaście, tylko właśnie mamy te osiem sekund. W ciągu tych ośmiu sekund musimy znowu naładować furię, znowu ją zużyć. Mamy kolejne osiem sekund, no i właśnie w taki sposób mamy w nieskończoność berserkowanie już na tak niskim poziomie. Ja właśnie walcząc z Aszawą miałem praktycznie non-stop berserkowanie, o, o tyle, że jak musiałem uciekać i tak dalej, nie, nie mogłem jej bić. Do, dopóki możemy bić wroga, mamy berserkowanie. Ale tak, yy, tutaj żeby też nie mieszać, trzecia gromada, mamy tutaj oczywiście okrzyk na nieustępliwość. Używamy go tylko z tego powodu, no oczywiście to jeszcze generowanie zasobów, prędkość ruchu, fajna sprawa. Jeden punkt w wzmocniony okrzyk, ale ważna sprawa, widzicie, że mam dwadzieścia trzy, a nie dwadzieścia dwa, ponieważ w tej becie okrzyk miałem z przedmiotu. Nie miałem tutaj wpakowanego punktu w drzewku, więc tak, tak jakby ten punkt miałem za darmo, tutaj nas runy nie obchodzą. I potem właśnie mamy jeszcze w czwartej gromadzie dowódcę rajdu, który leczy nasz trzy procent zdrowia za każdą sekundę, gdy jesteśmy pod efektem okrzyku. Oczywiście okrzyk mamy non-stop, a też właśnie ta sprawa, że daje to nam bardzo fajne leczenie. I jeszcze fajna sprawa z leczeniem, właśnie tutaj ze wzmocnienia z nagłej szarży bijemy trzydzieści procent więcej obrażeń i się leczymy jeszcze dwa procent zdrowia, gdy trafiamy wroga, więc za każdym razem, gdy się tak szarżujemy do tego nowego wroga, Leczymy się o dwa procent zdrowia, jesteśmy nieśmiertelni, mamy bardzo dużo obrażeń, super sprawa. I ewentualnie jak trafiamy na jakiegoś mocnego przeciwnika, mamy jeszcze oczywiście tego Death Blowa, śmiertelny cios. On zadaje dwa razy większe obrażenia bossom. I teraz jeszcze przejdźmy do aspektów, ponieważ w tym buildzie mia-, mamy parę aspektów, które używałem, które były bardzo ważne. I po pierwsze właśnie to, że po użyciu stu furii mój atak zadawał dwa razy większe obrażenia, ba, jeśli to mamy na dwuręcznej broni, to mamy dwieście procent więcej obrażeń. Czyli zadajemy około te dwieście procent więcej, czyli to już daje nam trzy razy więcej obrażeń, ze stu do trzystu, trzy razy więcej. I mamy jeszcze to, że zadajemy tutaj dwa razy więcej obrażeń bossom. Najpewniej to się mnoży, a nie dodaje. Więc to już nam daje sześć razy więcej obrażeń, dla-, dlatego ja Aszawę nawet krytowałem po trzynaście tysięcy. Nie wiem, czy to akurat znajdę na, na szybko taki atak. Widzimy tutaj, że mam ten bonus już. Tylko oczywiście mam tutaj małą szansę na kryta, szansę na przytłoczenie też tam mam trzy procent, więc zależy jak, jak to się uda. Tutaj zwykły atak, zobaczymy. <laughs> Nie trafiłem. No tam sześć tysięcy było, widzicie. sześć tysięcy bez kryta, z krytem tam było właśnie około dziesięć tysięcy. Jeszcze jak to był przezwyciężony kryt, to tam robiłem trzynaście tysięcy. Więc zwykły, zwykły skill, który mamy jeden punkt wsadzony, już robił sześć tysięcy obrażeń, co nie? Tak z dupy. Yy, drugi najważniejszy aspekt, podstawowe skille mają większy attack speed. sześćdziesiąt procent więcej attack speedu to oczywiście jest bardzo, bardzo dużo. Ten atak sobie bardzo wzmacniamy. I tutaj akurat nie mogę pokazać itemów, ale jeszcze w każdym przedmiocie miałem wpakowane w broni topazy, które zwiększają moje umiejętności obrażeń podstawowych. I tak samo moje itemy miałem wyrolowane, tych, których nie używałem oczywiście, bo ja używałem tylko tej broni. Z pozostałych broni u barbarzyńcy nam się liczą statystyki, nawet jeśli z nich nie bijemy. I miałem tam łącznie sto trzydzieści procent obrażeń podstawowych, więc no też automatycznie dwa razy więcej ponad. Więc to robiło naprawdę siekę. I barbarzyńca pod podstawowe ataki wygląda naprawdę bardzo dobrze. Dla mnie to jest śmieszne, że właśnie taki amok na poziomie pierwszym już bije więcej obrażeń niż tornado. Więc naprawdę plan jest taki, lecimy amokiem, właśnie rozpruciem, potem bierze, zmieniamy się w nagłą szarżę z podwójnym uderzeniem, gdy już mamy możliwości zdobywania berserkowania. I tak pewnie będziemy levelować aż do pięćdziesiątego poziomu na spokojnie. Potem oczywiście aspekty moce legendarne, moce unikatowe zwłaszcza dają o wiele więcej, ale też trzeba pamiętać, że mamy chyba amulet pod frenzy, jak się nie mylę. Tak, mamy jeszcze nawet amulet pod frenzy, który powoduje, że amok się stakuje jeszcze dodatkowo dwa razy, więc z trzech do pięciu. I też, że moje inne skille mają zwiększony attack speed, więc no z tym możemy mieć naprawdę porąbany atak z amoku, więc hej, Blizzard, wiecie co znerfić u Barba teraz? Jak nie zobaczę nerfów na podstawowy atak na <laughs> premierę, no to mamy build. Ale no, mam nadzieję, że A tutaj też coś się będzie dało zrobić. Ja najprawdopodobniej tym będę startował. Zrobię wam jeszcze poradniczek do tego, jak to wygląda z paragonami, jakie chcę aspekty, taki endgame'owy build, można powiedzieć wersję już taką na pięćdziesiąty, siedemdziesiąty, setny level, z paragon boardami i tak dalej, bo to już jest obecne. I właśnie jeśli chcecie patrzeć, jak robię buildy, będę właśnie już do premiery cały czas siedział na Twitchu i robił buildy. Dzisiaj mamy streama o czternastej za pół godziny, nie wiem, czy się wyrobię z tym filmem, jeśli oglądacie go na premierę, no to patrzcie, która jest data. Teraz akurat jest <laughs> wtorek, szesnastego maja. Więc może akurat jak to wrzucę, to wrzucę to zbyt późno, już nie będzie streama. Ale no. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Hej, buziaki, papa, dbajcie o siebie. Hej, papa.